Cześć, nazywam się Tomek. Razem z Patrycją jesteśmy organizatorami Ultra Race Roztocze i tak jakoś nam wyszło z obliczeń, że około stu dni już tylko zostało do naszego wyścigu. Pomyśleliśmy, że to może dobry moment, żebyśmy wspólnie przygotowywali się do tego startu. My z Patrycją bierzemy udział dwa tygodnie przed naszym wyścigiem w, w Ultralajkoniku. dwieście kilometrów mamy do przejechania. Oprócz tego musimy przejechać naszą trasę jeszcze, jeszcze raz, więc tą kondycję musimy mieć przygotowaną również. Dużo osób pisze w komentarzach czy wiadomościach do nas, że będzie jechało u nas swój pierwszy ultramaraton. Chcemy, chcemy Wam pomóc tak naprawdę troszeczkę tymi może filmikami, żeby wspólnie, wspólnie się nakręcać, wspólnie mobilizować i zachęcać do treningów, do jazdy. Mamy troszeczkę z Patrycją doświadczenia, jeździliśmy w brewetach, w wyścigach, w ultramaratonach. Może niewielu, ale, ale w kilku pojechaliśmy, w wyprawach bikepackingowych, więc chętnie podzielimy się naszym doświadczeniem. Będziemy Was zachęcali do tego, żeby wyjść na rower chociaż na godzinkę, a jak nie, to może pobiegać, bynajmniej w takiej pogodzie jak dzisiaj. Temperatura jeszcze troszeczkę powyżej zera, więc na godzinkę warto wyskoczyć, przejechać się. Te filmiki będziemy wrzucać co jakiś czas. Podzielimy się też z Wami tym, co nam zostało jeszcze do zrobienia przed Ultra Race, tym co zrobiliśmy. Jakieś takie może ciekawostki, troszeczkę od kuchni o ultramaratonie. Liczymy na to, że wspólnie uda nam się stworzyć taką grupę osób, która będzie się wspierała, mobilizowała i zachęcała do, do wyjścia na rower, do treningów, do jakiejkolwiek aktywności. Myślę, że jak będzie już ciepło, to nie będzie nikogo trzeba nakręcać do tego, ale póki ta pogoda taka jeszcze niepewna, a zostało nam sto dni, to wspólne komentarze i wspólna aktywność wasza i nasza pomoże nam lepiej się przygotować do tego ultramaratonu. Dzielcie się swoimi sugestiami, pomysłami. Dzielcie się tym, co robicie, ile jeździcie, gdzie jeździcie. My Was będziemy wspierać, Wy nas wspierajcie. Ten czas szybko nam minie. Spotkamy się na Ultra Race Roztocze za sto dni. Będziemy Wam tam kibicować, dopingować do tego, żeby to była piękna Wasza przygoda, którą, którą zostawicie sobie w wspomnieniach i będziecie opowiadali jeszcze wielokrotnie innym. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!